Mogłeś zostawić Bury tą czapkę w sumie założoną.
Czemu?
To...
Bo wyglądasz jak flądra.
<laughs> To fryzura taka typowa Grażyna.
No.
Obstawiam, że trafiłem z imię, imieniem jakiejś mamy.
Eee, tak.
Nie no, co ty?
<laughs>
Kurwa. Jesteś podjebany.
A gdzie jest Janusz? <laughs> Typowa Grażyna, kurwa.
O, <clears throat> no.
Dojebana Grażyna.
Ja bym to powiedział Grażynie. Tak kolega powiedział. I żeby tak mu przypierdolić z pięści.
No już
Nie, proszę mnie nie kablować.
Idzie łobuź teraz.
podpierdolony jest.
Nie kablować mnie.
Kurwa, i wszyscy obok siebie, ja pierdola.
Litki są za to zajebiste.
No bo ja dałem daru.
O kurwa. Tam jest generator, widzę. Idę na wprost niego.
Ale szybko. Też idę.
Będę pierwszy, będę pierwszy. Wygrałem. O kurwa, on tu jest gdzieś.
I on jest blisko!
O Boże.
Ten debil z toporem. Znaczy z piłą.
Na raz i chuj tam. On, on na raz kładzie, da? Z piłą.
Co?
Jak się rozpędzi.
No ale on się nawet nie rozpędził.
A to nie wiem.
Chuj mu w dupę.
O, to ja rozdupcałem się ten tu, obok mnie. Obok nas raczej.
E?
Tu jest zielona, zielona skrzynka tu jest, jakbyś chciał.
Ale ja mam apteczkę już.
Uwaga, mam wbity hak w... Ej, mam wbity hak w głowę.
A.
Nie wiem, czy mnie uratujecie.
<laughs>
O kurwa. Rozpędza się. Nim się przyjemnie gra w chuj, tym hopem.
On ma chyba nawet poziom łatwy. W sensie tam zawsze trudność jest napisana.
No.
O, na moich oczach się hak naprawił. Co to za magiczne sztuczki? To po co rozwalać te haki, jak one po minucie wracają? Bez sensu.
Bo misję miałem, wiesz?
Jebać twoją misję.
A że nikt po obedę nie poszedł?
Idę po Kamila. No, mnie gonił ciągle.
No stoi przy mnie. No stoi przy mnie.
O.
Ta gra jest pojebana.
Znowu, znowu taki chłoptasi.
Ci mordercy są pojebani. No kurwa, za każdym razem stoją przy... A tam. No i nie chcę się w tą spację klikać, no kurwa mać. Ja jebie.
Jest bardzo daleko, mów mi.
Nie widzę go. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Ale już jestem tak i tak na raz, więc...
Ej, ale zatrzymał się, nie? Na chwilę. Było go widać.
No, idzie w naszą stronę i zaraz mnie zajebie.
Gdzieś tu idzie.
Jakbyś się gdzieś może na mnie napadł... O, dobra, nieważne. Chciałem zaoferować apteczkę.
Idzie obok prawej. No tam, wypierdalaj.
Goni, beda.
A idę w narożnik, mam wyjebane.
Jest za tobą.
Wiem, widziałem go. Stałem w narożniku, miałem wyjebane na niego.
Dlaczego się beda poddałeś?
To mnie wkurwił.
Nasze motto w Golonie to... Pierdol jaja.
Zabij się i nie żyj.
To dobra, no to.
Które?
Poszedł do was.
Pierdol jaja, czy zabij się i nie żyj, czy oba? Siema, ziom.
Kurwa, trzy generatory blisko siebie. Nice.
Aha.
Jeden też jest w połowie zrobiony. Tam, gdzie zaczynaliśmy, gdzie wszyscy uciekli.
O, naprzy-, naprzeciwko nas jest jakiś.
Ja idę z dupeczką.
A tu... A coś jest zrobione.
A ten jest taki nad, nadgryziony trochę, nie? Bo tamten obok jest...
No jak każdy po kolei dotykam.
Tamten obok nie jest nadgryziony, róbmy tego.
A może ja, ja pójdę...
Ło!
Brawo.
No.
No.
Rozpędza się.
No, niech mnie w dupsko pocałuje. O, teraz się na pewno rozpędza. Ale ja go tu wymanewruję. In your... O, sorry, już spierdalam stąd.
Kurwa, on mnie tu widzi. Czy nie widzi? A, no dobra.
<laughs> Nie widzi. Pytanie, czy mnie widział. Widział na pewno. No.
Bury, bury, nie, nie ten.
Prawie.
Idź w prawo. Widzisz mnie? Nie, lewo.
A! Widziałeś, Beda, te skillsy? Kurwa, nie widział.
Nie.
No ma się wkurwił.
O fuck. Szybko, czy zdążę do palety?
A, się wkurwił, ale tam piłuje.
Kurwa, co chwilę mi test umiejętności wyskakuje.
Ale cienias poddał się. <laughs> O kurwa.
Masz ślady po tobie na pewno.
Nie, gówno tam. O fuck.
To czemu łazi za tobą?
Czysty przypadek.
Miał ślady na pewno, jak biegłeś.
Ogólnie to jestem tu przy bramie.
Otwieramy drugą górkę. Ja, ja ci będę mówił, co i jak, gdzie jest.
Przy Kondim jest, przy bramie cały czas.
My otwieramy drugą.
Jak on biegnie do drugiej.
Oj, nie wiem, czy zdążę.
Może być problem.
Czy będę widział, to ci będę nawigował.
Czemu on taki głośny jest za mną? Jezus.
Nie, to nie jest
No widziałem, do koło drewnianego budynku, nie?
Ta.
Jest, tu biegnij, jestem na górce, w tą stronę, tu jestem na górce.
O!
Tu, tu
Wy mówcie, bo on
Leci!
jest brama. Otwieraj, otwieraj!
rozpędzony jest zaraz. Dawajcie, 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 dawajcie.
Nie, go zgubił.
<laughs> O kurwa.
Brawo.
Szkoda tylko Kamila.
Kamila.
Mi nie było szkoda.
Ale stał ciągle przy nim, dopiero na, na chwilę odszedł.
No jak już mi się skończyło to, że już nie byłem na raz. Znaczy, no byłem na raz, o.
Ty jesteś tak, taki na raz?
No jak mi zakurwi spiły na rozpędzeniu, to tak.
Aby, aby Ros.
No i Pita oczywiście znowu nie ma.
Jak, jak musiałem napierdalać spację, to wtedy odszedł.
Ja mam ochotę na C S A.
Na co?
To jest gitu na C S A.
Chyba cię posrało.
Nie.
Ja mam ochotę na zbiorowe samobójstwa, co wy na to?
<laughs> Dobry pomysł. Ale ja, ja bym, ja pierwszy na pewno nie, bo mnie sprankujecie i kurwa <laughs> będę, będą leżeć tam moje zwłoki i <laughs> haha, prank kurwa, bracie.
Nie, poczekamy jeszcze na Burego, będzie drugi.
<laughs> Ja pierwszy nie, nie, nie.
I będzie podwójny prank.
Akurat po was bym się spodziewał takiego pranka, więc nie mogę wam zaufać.
To skoczymy razem za rękę z dachu.
Nie, bo dacie mi sztuczną rękę z jakiegoś manekina i sam sobie kurwa skoczę.
O.
I ostatnie słowa, jakie będę słyszał i ha, dałeś się kurwa zrobić znowu.
Nie wiem, czy zdążę powiedzieć takie długie zdanie. Musi być wysoki budynek.
Jakby był wysoki budynek, to tak jak w kreskówkach bym próbował rękoma się złapać, wyhamować.
Byś, byś tak długo spadał? O kurwa. O. Tak długo byś spadał, żebyś tak sobie leżał i czekał. Tak wiesz, jak na leżaczku.
Albo, tak jak w bajce z Kojotem i Strusiem Pędzi Wiatrem, wy, wy byście spadli, a ja zostanę w powietrzu.
My spadniemy, a ty zostaniesz w powietrzu. My razem z budynkiem spadniemy, a...
<laughs> O, dzięki. Trzy apteczki, no proszę. Do jakiego doktora idziesz, Beda?
Na chuj ci, na chuj ci pit, kurwa, apteczka, jak masz samo leczenie.
Bo misję mam.
<laughs>
Nie, nie, wiesz, nie wiesz, że to jest misjonarz?
Ej, jakiego,
Weź, weź apteczkę, taka misja.
jakiego, jakiego koloru jest w samolocie?
Co?
Ja mam taką, <laughs> ja mam taką umiejętność samookaleczania.
Ale samoleczenie, w jakiej jest postaci samoleczenie? W tej co ja mam teraz.
W plaży?
No w tej co ty masz, bada.
A.
W tej co ja mam i a jak chcesz mieć ją samoleczenie w innej postaci, to musisz pierwsze na niej odblokować i potem właśnie, że blokujesz do innych postaci, nie?
No, przejść, nie?
To
Tam był
To,
trzeba wbijać ten pięćdziesiąty, nie?
czterdziesty, czterdziesty piąty, nie?
Bo ja na przykład w tej mam, że mam
pięćdziesiąty level.
no.
samoleczenie.
Nie, nie pięćdziesiąty.
A który?
No tam jest napisane, że kurwa.
Ale to bym musiał być murzynką, tak?
Takie pomarańczowe skiny, nie? Raczej skiny, kurwa, skille.
Musisz odblokować.
No, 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 ja wiem, wiem o co chodzi, no ale to kiedy?
No i musisz, musisz je odblokować.
Okej.
Ej, Kamil.
Tam jest na trzydziestym piątym, w czterdziestym chyba czterdziestym piątym.
To murzynką bym musiał być, nie?
No tą co ja jestem teraz, ona ma to samoleczenie. I ja na przykład grałem tą postacią co ty i ona ma, że tam chodzi szybko na kucka, nie? No to ja w tej, ma, to ja w tej mam teraz i że się samoleczę i że chodzę na kucka szybko, bo sobie wziąłem od tamtej to.
No.
Mam klątwę.
Ale to muszę, to muszę co osiągnąć?
I znowu ta z toporami, kurwa. I chyba...
No musi...
O!
No... No musi, musi pograć tą murzynką i odblokować to po prostu do tamtej postaci.
Nie wiem, czy ona we mnie nie świgała czasem.
Ale nie, tą postacią, co teraz jestem, żeby te ciche chodzenie przeszło na nową postać.
No to, no to masz to chyba, nie? Czy nie masz tego wybranego w skillach?
No chyba już raczej jest, nie?
No, który masz poziom postaci?
trzydziesty który?
czterdziesty pierwszy albo czterdziesty drugi.
No, to powinien mieć, tylko nie wiem, czy masz to, czy masz to wybrane.
No mam teraz, że chodzę cicho.
No, no ale że szybko chodzisz, nie?
Ale tu fajnie.
No. Ale tu jest, że na kucaku i tak dalej szybciej chodzę, nie?
Tak.
Prawda, ona tam jest, kurwa, w tym budynku?
W piwnicy, no.
A czemu ona do piwnicy poszła?
Na górze?
Kurwa, no to jest umiejętności. Żeby poszukać kogoś.
Może szuka was po szafach.
Co ona ma na tej mapie? Fioty jakieś zajebane. Serio?
Dobry.
Nie sprawdziła tego?
To ja mam co chwilę test umiejętności, no zaraz mnie jasny chuj trafi.
Co za baba. <laughs>
Mamy to. O kurwa, idzie tu.
Gdzie tu?
Tak?
Hmm. Ja jestem w jakimś budynku z posągiem. I tu kończę generator, może mi się uda, może zdążę.
Bury jest przy tobie? No.
No. Niestety mnie ma.
Zgubił, zgubiła cię. Zagmatwała się chyba.
No, chyba się zajebała.
O, o, gdzieś koło mnie będzie, a ja zrobię generator, więc może pójdzie na mnie.
No idzie na ciebie.
Jezus, ona jest tu! Ja pierdolę, o fuck. Teraz to ja się zajebałem.
Dobra, tutaj toporem mnie raczej nie śwignie. Tylko że mnie chyba dojedzie standardowo. No czemu tu się blokuje na jakimś krzak mnie zablokował? Kurwa mać, no. O, widzę, że, ale widzę, że tutaj ekipa ratunkowa jest blisko w razie czego. Ale szanuję, bo nie kampi. Poszła szukać dalej. A może jednak nie szanuję, nie wiem.
Szanuję, ale tylko trochę.
To jest generator. Będziecie musieli go uratować, nie?
Gdzieś tu se cały czas nuci. Poszła na górę tego budynku z posągiem, można mnie zdejmować. Śmiało, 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 śmiało. Teraz mam zajebisty plan, żeby pójść do piwnicy i uleczyć się w piwnicy. Bo jak to mawiają, pod latarnią najciemniej.
Kto tak mówi?
Ja.
On wiadomo. Takie rzeczy.
<laughs> Ona tu jest, w tej piwnicy.
Pierdolisz. Nie słyszysz, jak jęczysz?
No właśnie, kurwa. Dobra, teraz już wiem.
No, ślady krwi nie widziała?
No nie, nie wiem, o co jej chodziło. Ale zdążyłem się uleczyć.
Ale znowu krwawisz.
No niestety, bo okres. Fatalna sprawa z tym okresem.
Robi ktoś generatory? To jest w środku w drewnianym budynku. Ten, tym chłop przelatywał.
Ja. Ja.
Masz tam generator albo coś?
Nie. Skrzynkę mam. I apteczkę. Kurwa, chujowa. Ty masz tu gdzieś?
Ja mam koniec, nie biegnij nawet.
Cholera. Oj, teraz coś czuję, że może kampić na mnie przypadkiem, bo jestem jej ostatnią deską ratunku, żeby chociaż jednego zabiła.
O, tu, tu jest góry.
Gdzie ty leziesz?
O pierdolę.
Ała! Teraz nie zjebać spacji.
Bada. Bada.
Co?
Pójdziesz po niego? Bo my robimy.
Ratuj.
Kampi na mnie.
Mamy połowę generatora. Ja pierdolę.
Kampi na mnie.
No, stoi, bo aurę widzę. Stoi przy nim. Wy też widzicie aurę, czy nie?
Ja nie.
Czyli chce zabić drewnianego.
Eee, gdzieś zniknęła mi za plecami, nie wiem gdzie jest. Ale słyszę, że nuci.
Bra...
A, tu jest.
Jest przy tobie cały czas.
Jest obok. Obok ciebie łazi, bo ja widzę. Mam aurę.
I się kurwa cieszy jeszcze głupio.
O, poszło sobie.
Idziemy do tamtej. No, bramy mamy.
Ale nie, nie, słyszę, że nuci cały czas blisko.
Ej. No gdzie? No idzie, ja mam, mam aurę, poszła do nich.
Nie, jest.
Aha.
Poszła w pizdu.
Aha.
Zdejmuj go.
Potrzebowałem leczenia pilnie. Nie wiem, czy gdzieś tutaj, czy gdzieś spierdalamy dalej.
To chodź tutaj.
Idzie tu.
Kurwa. No. Jest.
No to jakby co, to biorę, biorę ją na siebie.
Poszła.
Bo ja się nie wisiałem.
Otwierać.
Okej. No ja już nie mogę wisieć niestety.
Kurwa, no nie pier...
Brama, nie.
Łazi koło tej bramy tu.
Gdzie jest ta brama tu?
Otwierajcie drugą. Koło mnie jest.
A gdzie jest druga?
Szukamy. Nie, nie wiemy, gdzie jest druga brama.
Poszła w chuj. Ile jest tutaj bramy?
Ja nie, ja nie wiem, gdzie jest żadna.
Nie.
Bury.
Łazi ciągle koło... No.
Bury! Ścio...
To.
Otwieraj! Ona nie jest otwarta do końca!
No to co?
Nie, no co?
No ja dostałem.
No.
Gdzie są te pieprzone bramy?
Ale, ale debile, nie Kondi, uważaj.
O kurwa mać, jeszcze biegniemy w jej stronę.
Kondi, gdzie ty jesteś?
Gdzieś blisko, spokojnie.
Bury otwarłeś czy nie?
O, tu jesteś.
Mam końcówkę.
Gdzie oni leżą?
Otwiera całkowicie czy nie?
No nie, no leżę.
Tu są przed nami.
A to tamta brama Beda chyba była, jakbyśmy poszli na wprost, a nie w prawo.
No, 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 no.
Jest przy tobie Pit?
Nie.
Nie, nie otworzyłem.
Chyba widzę tą bramę. Ja mogę też tam dziabnąć tą bramę do e, końcówki, ale jej nie otwierać.
Eee, podnosi Pita.
To ja się zajmę tą drugą bramą. My już zrobiliśmy takie kółko Beda, jakbyśmy poszli w drugą stronę, to byśmy ją od razu mieli.
O.
Dobra, otwieram bramę, ale nie do końca.
I patrzy se, debil.
Ja niestety nie mogę podjąć tego ryzyka i cię ratować, bo ja jestem na hita.
Nie mam. Mi się przydała apteczka albo coś.
Dobra.
Uleczysz mnie?
Brama jest prawie otwarta.
Tu jest. Uleczy mnie ktoś? To tu się skrada. Nie.
Beda chyba, bo ja jestem przy bramie cały czas. Mówię, ja nie mogę, ja nie mogę ryzykować, ja mogę do, oberwać raz z topora.
Idziemy do Pita. Dobra, to my pójdziemy. Ja bym może... Gdzie, jest, gdzie są bramy teraz, bo nie wiem. Gdzie się kierować?
No obok, obok mnie jest.
Ale otwarta?
Dobra.
Ma przecież, nie? Nie.
Tak jak Pit, tak jak Pit jest, tak jak Pit jest
Ledwo. Trzeba dotknąć.
Biorę ją, biorę ją na siebie, biorę ją na siebie.
skierowany,
Albo nie biorę jej.
tak jak Pit jest skierowany twarzą, to jak pójdziecie w lewo, to macie drugą bramę, jak coś.
Kurwa, życie mu się kończy.
Trzeba uwolnić go.
Ej, tu jest was koło Pita.
No tak.
No rzuć tym toporem, kurwa. Ej, klątwa jest.
Ale robicie coś? Nie ma czasu. Zdążyłeś?
O kurwa. Zablokowane.
O fuck.
Dobra, idźcie w pizdu. Ja i tak jestem martwy.
Aha, Cholera jasna, zawsze kogoś stracimy.
A to jeszcze ranny byłem, ale... Ale co chciałem mówić? I totem był, była klątwa jakaś, bo pal... koło Pita było i włas, i totem palący, i, i brama, i wszystko było koło Pita.
No bo ta klątwa była, nie?
Był totem szczęścia.
Klątwa była taka, że no coraz kurwa szybciej nam te spacje wyjebywały.
No mi co chwilę wyjebywało przy generatorach, ale, ale wszystkie były takie fajne, że duży pasek był.
No fajne było, fajne.
O.
Wykurwia zaraz tą grę w pizdu.